Siemanko, w dzisiejszym odcinku zobaczycie nasze przygotowania do wyjazdu na wyspę Koh Rong. Ho, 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 ho. Także pierwszy etap to fryzjer. Wbijam. No i o to chodzi.
A few moments later.
Krzychu dał mi namiary na sklep z akcesoriami, więc jest ten. Tutaj to będzie wszystko po prostu. Karta pamięci na pewno też. dwieście pięćdziesiąt sześć giga. Powinno starczyć na wyprawę. Teraz mam pamięć na sześć godzin nagrań. Elegancko, wcześniej miałem tylko na półtorej. A tymczasem jesteśmy teraz w sklepie zoologicznym. Kupujemy rzeczy dla serdla. Hu, hu, hu. Plecaki. Takie maty bierzemy. Parę saszetek takich. Uuu, Etain. Ice, ice, baby. Zakupy dla serdla zrobione.
Patrz, jakie fajne.
No.
Bardzo fajne.
Wyglądają jak z drukarki trzy D.
<laughs> Tak, wezmę sobie, tylko rozmiar większy.
Bierzesz sobie takie? Content stópkowy. Poruszaj palcami. No. U, u, u. Kolejne przydatne produkty. Ofik. Cały dzień jeżdżenia po mieście za zakupami. Teraz ostatni cel podróży, ale bynajmniej nie najmniej ważny. Nie to. No i pięknie, mamy wszystko co trzeba. Hello. Dosłownie cały dzień łażenia, jeżdżenia.
Nie marudź, nie bądź taki delikatny.
No tak, tak.
Nie bądź, jesteś twardy chłop.
Ja chcę do domu, ale tego tutaj, a nie w Europie. <laughs> Ostatni etap, czyli pakowanie. Najpierw spakujemy serdla. Serdel? <laughs> Psiek. Mamy tutaj takie szelki, smaczki, trochę jej żarcia, jeszcze będzie saszetka, albo kilka saszetek raczej. Pucha. Takie maty i takie chusteczki. Zabaweczka. No. I tak się prezentuje plecaczek z serdlem. No, jedziemy. Do takiej torby sportowej idzie tak. Tyle ciuchów, jakieś tam dwie pary spodni, cztery koszulki, bielizna, czapka. Dobra, do tego głośnik. Moje piękne klapeczki. Buty do dżungli. Jeszcze taką torbę na ramię, Amelka bierze. I tutaj ma sukienki, stroje kąpielowe, jakieś topiki. Niewiele tu tego. I jeszcze pójdą kosmetyki. Jakiś S P F.
Yy, tak właśnie S P F, taki jakby lakier do włosów i spray na komary. No i ta torba też może ze trzy kilo waży maksymalnie, więc super. Ale masz bebech! Ale masz bebech, złośniku. Ach, gryzie. No i jeszcze portfel, okulary, paszporty, słuchawki, telefony i gotowa. No i tym sposobem jesteśmy już w pełni spakowani. Najlepsze jest to, że nawet nie wiem, na ile jedziemy, ale jest na miejscu pralnia. Najważniejsze, żeby jedzenie dla kotka było, bo tego tam się nie dostanie. Za całą resztę zapłacisz kartą Mastercard albo A B A. <laughs> Wyjeżdżamy w niedzielę, nagrywam to w piątek, od niedzieli co najmniej do środy, a czy dłużej to się okaże. I od tego, kiedy wrócimy, też zależy, kiedy będzie następny odcinek, bo nie biorę komputera, ale jeżeli wrócimy najpóźniej w czwartek, no to będzie normalnie w piątek, jak nie, to chwilę później i mam nadzieję, że co najmniej dwa odcinki z wyspy nagram, może nawet trzy. Możliwe też, że z Sihanoukville nagram jakiś odcinek, ale to się jeszcze zobaczy, bo jedziemy bardzo spontanicznie, bez dokładnie określonego terminu. Także zapraszam na następne odcinki. Zostawcie łapeczkę w górę, subskrypcję i czekajcie na nowości, bo myślę, że na wyspie będzie co pokazywać. Siema!